Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mówię troszeczkę cicho, bo idę przy ludzkich siedzibach. <laughs> Jak to zabrzmiało, ludzkie siedziby. I nie chcę zwracać nadmiernej uwagi na to, że idziemy. Idziemy. Szanowni Państwo, dzisiaj oglądałem na TikToku. Jest tam kanał taki, postaram się go znaleźć i Państwu zalinkować pod e, tytułem. Jest to kanał pewnej Ukrainki, która z tego co zauważyłem ma chłopa, ma tak na oko dwadzieścia coś lat. Charakteryzuje się bardzo młodą skórą, taką ma dobre geny, mimo że może mieć nawet trzydzieści lat. <clears throat> To wygląda bardzo młodo, ma bardzo młodą skórę. Ma też młodego chłopaka, dwójkę dzieci, dwie córki. No i ona tam różne rzeczy mówiła. Ogólnie znana jest z tego, że się wykłócała w jakiejś kawiarni o kawę. Wzięła kawę, wypiła ją, czy tam trochę wypiła, no i czy tam w całość wypiła, nie wiem. Nie było to pokazane. No i chciała zwrotu pieniędzy, bo to, co się nakłada na ten plastikowy kubeczek z kawą, było pęknięte i że ta kawa jest niedobra. Potem było, że ją całą zalało, pokazała jakąś plamkę miała gdzieś tam. Ale to nie była chyba plamka od kawy, tylko jakaś od wody. No i ktoś ją kamerował i ona się tam kłóciła przez ileś minut. Film był chyba skrócony o te dziesięć złotych. W końcu w tej polskiej kawiarni, gdzie też chyba sprzedawała Ukrainka, dali jej te dziesięć złotych i, yy, i w chuja, jak oni mówią. I się jej pozbyli, ona zadowolona, dziesięć złotych. Miałem takie ciarki, ale może to tak dobrze się wykłócać. Może to dobra cecha charakteru. Ale doświadczenie mówi, że tacy ludzie, co się wykłócają o małe sumy, są tacy zadowoleni, przychodzi ktoś i rąbie ich na większe sumy. A ten? To co to, Brian? Poczekaj. Boże drogi, jak on za nami poszedł. Chyba nie. No i potem oglądałem kilka jej tam nagrań. No takie wyśmiewała się ogólnie z zasiłków, tak, i takie no nieprzyjemne to było dla mnie, bo powiem Państwu tak, W życiu jest tak, że jak się komuś coś daje za darmo, to ten ktoś nas nie szanuje. Trudno jakby Ukraińców no, potępiać. Ktoś daje, to biorą, tak? Na wojnę też nie chcą iść, no kto by chciał. Jak ktoś wie troszeczkę, co to jest, no to, to się raczej tam nie pcha. Ym, ale powiem Państwu, że to już tak przekracza granicę dobrego smaku. Są tak już przyzwyczajeni do wszystkiego. Tyle osób ma przesuwane operacje, zabiegi. Oni są na pierwszym miejscu. Jeszcze tam były jakieś rzeczy związane z mieszkaniami. To jest coś strasznego po prostu. Tak się przyzwyczaili do tego socjalu. A ten socjal, który tak chętnie Tusk i były pan prezydent Duda dawał Ukraińcom, Ukraińcom, przepraszam, to jest, to są nasze podatki, które my płacimy. Oni nie mają żadnych pieniędzy. Pan Duda zarabia na tym, co ma wyznaczoną pensję. Co ty robisz? Srasz mu? Chodź, chodź. Chodź, chodź. Chodź! Tutaj nie wolno. Cześć, piesek. No i szanowni państwo, no i szanowni państwo, no nieciekawie to wygląda. Ja naprawdę wbrew pozorom, wbrew temu, co często mówię, troszkę im współczuję mimo wszystko, mimo wszystko, mimo Wołynia, mimo tego, co mnie obchodzi jakiś tam młody Michajło, którego wzięli i tam mu pociski urwały nogi i ręce i on bełkocze, tak, no. To nie on mordował na Wołyniu. Ale też jest, że dzieci i wnuki ponoszą karę za grzechy swoich dziadków. Ktoś mógłby powiedzieć, dlaczego my żyjemy w biedzie. Przecież to, że my żyjemy teraz w biedzie, to jest efekt kilkudziesięciu lat komuny, którą zasponsorował nam Wąsaty. Znaczy ten chudy Wąsaty, znaczy obaj byli w sumie chudzi. Józef i, i ten na A. Zrujnowali nam cały kraj. Z Warszawy zostało niespełna osiemdziesiąt procent czegokolwiek. Wszystko to były gruzy. A Wąsaty był tak wściekły za powstanie, że rozkazał wszystko wyburzyć. Co ciekawe, rozkazał wyburzyć też Paryż. Ale generał, który tam zarządzał siłami niemieckimi, nie wykonał rozkazu swojego przełożonego. Oddał się w ręce aliantów. Widocznie miał tam coś obiecane za to. A w Polsce litości nie było. No i też mogę powiedzieć, no co ja jestem winny, co państwo są winni. Przecież to, że nie macie większych domów, nie ma lepszych dróg, mostów, bogactwa.
To jest, to jest w jawnej mierze, to znaczy to jest wprost proporcjonalne do tego, co oni nam zrobili. No. To nie jest tak, że Puniusz, proszę cię. To nie jest tak, że my chcemy reparacji od Niemiec, które wypłacili wszystkim oprócz nami Grecji, że o, Polacy czegoś chcą, a przy, przyjechali, samochodów tam nakradli. Po pierwsze nakradli to Niemcy dzieł sztuki, około pół miliona za olbrzymie kwoty, plus kilkadziesiąt tysięcy zdrowych, ładnych dzieci, żeby je zniemczyć. I nie my chcemy, tylko oni zniszczyli pewne rzeczy i muszą po prostu za to zwrócić pieniądze. No to jeśli ktoś państwu podpali samochód albo zniszczy, to sąd nakazuje spłatę tych zobowiązań. Ktoś musi odkupić ten samochód, dać za naprawę, wszystkie koszty ponieść tego, co zrobił. No ale Niemcy nie chcą ponieść tych kosztów. No i trudno im się dziwić. Pozakładali masę firm, gazet, bo to są promile tego, co wynosi suma reparacji wojennych. I nie dość, że nie muszą nam dawać, to jeszcze i mają uczynny bufor przed Rosją w razie wojny, mogą sobie zarabiać pieniążki, mogą, mają swój gdzieś rynek zbytu. Nas też troszkę uzależnili od siebie, pozwalają coś tam sprzedawać niewolnikom polskim. Więc y, mówi się, że Niemcy przegrali tę wojnę, a Polska wygrała, ale i tak jest, faktycznie byli przegrani. No ale zobaczcie na nich, to jest imperium gospodarcze. Oni teraz ciągle mówią, jacy biedni, teraz oglądałem, no plusujemy. Ktoś stawił, czy ja, że oni mieszkań nie mają Niemcy, ale mają gigantyczną liczbę fabryk, mają technologię. Przestawienie tego na budowę dronów, czołgów to jest niewiele czasu i będą produkowali najlepszy sprzęt w olbrzymich ilościach. Poza tym mają osiemdziesiąt milionów ludzi, z tego można sformować niezłe oddziały, a że są karni z natury, nie jak Polacy, no to zaraz byłoby ze sto dywizji i, i byście Państwo zobaczyli, jacy to oni są biedni i, i nie mają pieniążków. Może jeszcze im damy. Chcę Państwu powiedzieć w ogóle, że taką rzeczą, która jest y, tragiczna, no Żydzi mają do nas jakby, mimo że Polacy najwięcej ich ratowali, tracąc za to życie całą rodziną, bo Niemcy zrobili coś takiego, znajdziemy u was Żyda, którego ukrywacie, to cała rodzina pod ścianę. Albo spłoną gdzieś w stodole. No i Polacy mają najwięcej gałązek oliwnych tam wiat, wat Jaszem w Izraelu.
Często było tak, co tutaj po starsi panowie opowiadali, że jak jakiś tam Icek czy ktoś chowany był rozstrzeliwany z rodziną swoją, z rodziną Polaków, znaczy, przepraszam, nie Polaków, złapali go, to on podawał jakichś Polaków, że oni go ukrywali. No chciał, żeby ci ludzie, którzy mu, jemu i dzieciom życie uratowali, żeby też zostali zamordowani. Nie były to rzadkie przypadki i to jest pamięć taka ludowa, której nikt nie mówi, ponieważ za komuny, jak teraz Państwo wiedzą, że tam coś mówienie na Żydów to może się bardzo źle skończyć, to za komuny było bardzo podobnie. A dlaczego, to sobie możecie Państwo sami odpowiedzieć na pytanie. Mówią, że w Związku Radzieckim jedynym nie Żydem to tam było wyliczone Józef S. Gruzin, no i tam było wyliczone, niedużo ich było. Wszędzie, gdzie są takie właśnie dziwne systemy, podobne do religii chrześcijańskiej, czyli wszystkim damy, wszyscy są wspaniali, równi sobie, to właśnie stoi za tym <laughs> pewna nacja. No i właśnie no, ludzie się strasznie denerwują, jak mówię, że klękają przed bóstwami żydowskimi. No a przed jakimi? Pan Jezus nie urodził się na Podkarpaciu, Matka Boska też nie. Tylko dwa tysiące kilometrów stąd. Jeśli istniał w ogóle. Bo naukowcy katolicy mówią, że istniał, naukowcy nie katolicy mówią, że nie istniał. No to... No i co Państwu jeszcze powiem? Więc ta ekipa, ta firma, jest to już wszystko podbite, podrasowane za poprzedniej kadencji Trumpa. trzysta ileś miliardów dolarów za to, że Niemcy zniszczyli polskie budynki, w których Żydzi mieszkali. Z tego co pamiętam, to jest jakoś tak. No i jak skończyła się druga wojna światowa, to Polacy te, te cegły rozwalone na ziemi poskładali, przywieźli nowe, robotników wzięli i postawili tam jakiś domek. I oni teraz chcą za ten dom pieniądze. Czyli jak ta warstwa cegieł była warta, nie wiem, na dzisiejsze, nie wiem, pięćset złotych, bo to pokruszone cegły to na co się nadają. A teraz dom kosztuje na przykład milion złotych, no to oni chcą milion złotych właśnie. No i wyszło im to ileś lat temu trzysta tam chyba kilkadziesiąt miliardów dolarów. Kaczor zadłuża Polskę, Tusk zadłuża w stopniu jakimś nieprawdopodobnym. Wyrąbują ostatnie resztki lasów, które można wyrąbać, bo część można, część nie. To jest jakoś tak, że żeby odrosły. No i z czego spłacimy te długi? A cały czas idzie, pożyczamy Ukraińcom. Socjal. Wszystko idzie dla Ukraińców. Masz chore dziecko? No niestety, no musi być ukraińskie leczone najpierw. Masz chorych rodziców? No przykro mi, najpierw operacja jest dla Ukraińców. W Polsce dzieją się te rzeczy. Polacy głowa w dół. Nikt się nie buntuje póki co.
No i, no i co? No, gdyby oni mieli tam straszliwą wojnę, to jeszcze można by się nad tym pochylić, nad tą pomocą, jakieś umowy dwustronne, że oni to zwrócą kiedyś. No to można by na to przymknąć oko, potraktować to jako inwestycję, pomoc. Ale raz, że oni nic nam nie chcą oddać, po drugie mają nas za frajerów i uważają, że za mało im dajemy i to coraz więcej Ukraińców jest tego zdania. No bo jak się komuś daje, to ludzie się rozzuchwalają, jak się daje za darmo. I chcą, i chcą, i chcą więcej. I jak teraz przestaniemy dawać, to staniemy się wrogami. A pamiętajcie, że Ukraina ma żądania terytorialne wobec Polski, wobec wschodnich województw. Kiedyś pan Sikorski, wiecie, ten co ma małżonkę, panią Appelbaum, słynną pisarkę, która bardzo dobrze pisze, kiedyś czytałem tam urywek o gułagach. No i ten małżonek pani Appelbaum siedział z ministrem spraw zagranicznych Ukrainy i on normalnie mówił, że to są ich ziemie tam podkarpackie i tak dalej, i tak dalej. I słowem się nie zająknął. No to dużo mówi o małżonku pani Appelbaum, którego synowie służą w amerykańskim wojsku. No wspaniały Polak, patriota, tak? Więc powiem Państwu, że sytuacja jest, lekko mówiąc, tragiczna. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że tak jak Państwu powiedziałem w ostatniej audycji, chciałem dzisiaj nagrać o związkach, bo Państwo lubią o tym. Kanał jest jakby sprofilowany na mówienie o tym. Ale jakie wy będziecie mieli związki? I my, może ja kiedyś. Jakie my będziemy mieli związki, jakie my będziemy mieli rodzinę, jeśli ten kraj jest cały zadłużony, zabiorą domy, wytną lasy na sprzedaż, zabiorą części ziem, bo Niemcy też mają do nas żale za, za Wrocław i tak dalej. We Wrocławiu teraz właśnie czytałem, co czwarta osoba to Ukrainiec. Więc z Polski się zostanie mały kadłubek zadłużony. Państwo będą zarabiali jakieś grosze. Z tych groszy połowa na podatek, jeszcze połowa tego, co zostanie na spłacenie długów, które pan Duda, pan były prezydent Duda nabierał i się całowali tam, przytulali z panem Zełenskim. I wątpię, no, żeby w takich warunkach mieć dziecko, dom prowadzić, rodzinę, no to jest... No uda się, no. Jest takie przysłowie, Pan Bóg dał, to Pan Bóg wyżywi. Chociaż chcę Państwu jeszcze powiedzieć, bo tam przy ostatniej audycji trochę było takiego, może nie hejtu, ale Nieprzyjemności związanych z tym, co mówiłem o religii, to chcę Państwu powiedzieć, że widziałem wczoraj gdzieś wpis, nie mogę sobie przypomnieć, jakaś pani profesor powiedziała, że tam na Wołyniu siedemdziesiąt procent trupów to są dzieci. I dlatego oni tak panicznie, Ukraina stojąca na banderowcach, nie chce tego ujawnić. Sami chcą robić te wykopki. No wiadomo jak, no wykopki, no przepraszam za słowo Państwa, ale no ekshumacje, tak? Jakby się świat dowiedział, że zabili kilkaset tysięcy dzieci, jak Polska osłabła, nasi sąsiedzi, to wiecie, no po prostu politycy zachodni przestaną ich finansować, bo ludzie będą tak wkurwieni w tych narodach, jak pójdzie informacja w świat, a może pójść, bo to, bo to jest w takiej skali ludobójstwo i po prostu się płakać chce, jak człowiek o tym pomyśli, bo ogólnie wiadomo z tego, nawet pan Hermaszewski, ten kosmonauta, co już nie żyje, taki wspaniały człowiek się wydawał, no już na pewno był. I on właśnie mówił, jak płakał, jak uciekał od tych mordów, że no, bardzo lubili kobiety w ciąży torturować. Kobiety w ciąży, bo nie oddawały, płakały od razu, chłop tam jeszcze się rzucił na tą siekierę, guza nabił, potem go tam rozpłatali, ale, ale guz był. A kobieta w ciąży nic nie robiła, dziecko tylko wyło i płakało, jak było nabijane na sztachety. No ale jak się zebrało trochę Pol- Polaków, co tak Polki teraz nimi gardzą, a to, że niscy, a to, że nie są książętami, szejkami naftowymi, to yy, jak oni byli zorganizowani z dowódcą, z jakimiś karabinami starymi, no to tamci spierdalali, aż się kurzyło. No bo Polacy się bili szaleńczo, jak, jak fanatycy, no. Tamci, tamci się po prostu bali. Polaków się wszystkie armie bały, bo Polacy są, no, jeden drugiego by, jeden by drugiego zadźgał, a jak to się mówi, naród wspaniały, ale ludzie kurwie, jak to powiedział Piłsudski. Ale w boju przeciwko innym potrafimy się zjednoczyć. To, co zrobiła Solidarność, no to chyba nigdzie nie było na świecie. dziesięć milionów ludzi w organizacji, ale komuna i tak oszwabiła to wszystko. Dostali się na górę, dali gościa, który donosił na kolegów, <laughs> zrobili go prezydentem. Ten od razu pierwsze co zrobił, zlikwidował policję gospodarczą. Zaczęły się przekręty, mafia pruszkowska, zaczęły się gigantyczne pieniążki, strzelaniny na ulicach. Kto pamięta lata dziewięćdziesiąte, ten pamięta, ja pamiętam, bo jestem rocznik siedem osiem. Także no tak to wygląda i no trudno, trudno jest mi mówić Państwu, jak zrobić fajny związek. I ci coache też muszą kłamać, biedni, no chcą zarobić dobre pieniążki, ale no muszą kłamać ludziom, którzy nie rozumieją sytuacji, bo mówią, jak to być pewnym siebie. Z drugiej strony będzie za karabinem kacap czy Ukrainiec, z karabinem wielkomaszynowym, <laughs> gdzie naciśnie spust i twoja pewność siebie u jakiegoś mistrza puła to sobie możesz w kieszeń schować. Na nic ci się nie zda.
Dlatego załatwmy sprawy te, które są najważniejsze, żeby mieć warunki po prostu do tej miłości. To jest tak, jakbyś marzył o miłości, a nie masz po prostu siurka. No trzeba operacyjnie go coś tam zrobić. No taki głupi przykład, ale wiecie Państwo, no tu planujecie podrywy, dzieci, dom zbudować, a trzeba będzie wszystko oddawać, bo ja się naprawdę nie śmieję, jak mówię o, o tych konikach w Polsce, o nawozie na parującym na, na drogach, no bo jeśli ministra środowiska mówi, że dziewięćdziesiąt procent energii będzie ekologiczna, no to nie będzie prądu, no nie będzie telewizorów, yy, nie będzie można wyprodukować tego też prądu, nie wiem, jak będą elektryczne samochody jeździły, nie wiem, jakąś ustawę osobną zrobią, nie wiem, to jest tak, to jest tak szalone, po prostu gospodarka upadnie, będzie coraz mniej samochodów. No ktoś powie na rower zdrowo, ale w zimę siedem miesięcy mamy zimna, wiatrów, ludzie będą się przeziębiali, mieli grypę, starsi ludzie będą, będzie ich kosiła śmierć jak równo. Wyjdźcie w świszczący wiatr przy dwóch stopniach Celsjusza. Jeszcze bez czapki czy bez ciepłego ubrania na rower. Jak człowiek jest podziębiony, starszy człowiek kaput. Więc najpierw załatwmy tą sprawę, która jest najważniejsza, a dopiero potem planujmy rozkosze łoża. Najpierw rozkosze ducha, można by powiedzieć. No i tyle mogę powiedzieć. Co więcej mogę powiedzieć. <laughs> Pozdrawiam Państwa serdecznie. Trzymajcie się. Miłego dnia, miłego wieczoru. Cześć. Pożegnaj się. Czeszę go i czeszę i wychodzi, wychodzi ten, te kłaczany i nie mogą wyjść. Dobranoc.